Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Witam na pierwszym podcaście nagrywanym przez Zespół Prawa Spółek i Obsługi Korporacyjnej. Ja nazywam się Tomasz Szarek, jestem radcą prawnym i partnerem w kancelarii S D Z Legal Schindhelm. Razem ze mną pani mecenas Katarzyna Dec oraz pani Karolina Till, associate także w Zespole Prawa Spółek i Obsługi Korporacyjnej. Proszę Państwa, dzisiaj zajmiemy się tematem beneficjentów rzeczywistych i Centralnego Rejestru Beneficjentów Rzeczywistych. To jest temat, który towarzyszy nam od dłuższego czasu. Pierwotny termin dokonania zgłoszeń beneficjentów rzeczywistych dla wszystkich spółek w Polsce już upłynął, natomiast wskutek sytuacji epidemiologicznej w kraju został on przesunięty. Został on przesunięty o trzy miesiące, co nie zmienia faktu, że termin ten już się zbliża. Zostało nam dokładnie, licząc od dziś, dwa miesiące do dokonania zgłoszeń. Jest to dużo, ale jednocześnie też mało, w zależności od tego, jaką strukturą spółka się charakteryzuje, ilu ma wspólników, w szczególności jeżeli ma wspólników zagranicznych. Bardzo często procedura uzyskiwania informacji na temat beneficjenta rzeczywistego może być czasochłonna. Dzisiaj w paru słowach chcielibyśmy Państwu powiedzieć o tym, kto podlega zgłoszeniu do rejestru i jak te zgłoszenia należy przygotowywać, a w drugiej edycji naszego podcastu powiemy już więcej na temat technicznych aspektów dokonywania zgłoszenia w rejestrze za pośrednictwem odpowiedniej strony ministerstwa. W takim razie głos oddam teraz pani mecenas Dec, która przejmie prezentację.
Dziękuję i dzień dobry raz jeszcze. Może na początek w takim razie odpowiedzmy sobie na pytanie, czym właściwie jest Centralny Rejestr Beneficjentów Rzeczywistych. Otóż jest to system, w którym gromadzi się i przetwarza dane dotyczące beneficjentów rzeczywistych spółek. Beneficjentów rzeczywistych, czyli osób fizycznych sprawujących bezpośrednią lub pośrednią kontrolę nad spółką. O tym, w czym dokładnie ta kontrola ma się przejawiać, powiemy za chwilę. Jednym z głównych celów wprowadzenia rejestru jest przeciwdziałanie praniu pieniędzy i finansowaniu terroryzmu. Posiadanie danych o beneficjentach stanowić ma narzędzie do zwalczania tych zjawisk poprzez uniemożliwienie przestępcom ukrycia swojej tożsamości w często skomplikowanej strukturze korporacyjnej. Rejestr ma charakter publiczny, a wyciąg z rejestru można pobrać nieodpłatnie. Zatem, zatem każdy w razie potrzeby może uzyskać informacje o beneficjentach rzeczywistych interesujących, interesującej go spółki, na przykład celem weryfikacji przyszłego kontrahenta.
Jakie podmioty są zobowiązane do dokonania zgłoszenia? Otóż do zgłaszania informacji o beneficjentach rzeczywistych są zobowiązane spółki jawne, spółki komandytowe, spółki komandytowo-akcyjne, spółki z ograniczoną odpowiedzialnością, spółki akcyjne, tutaj z wyłączeniem spółek giełdowych, oraz od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku również proste spółki akcyjne. Te same podmioty są oczywiście zobligowane do aktualizacji danych w rejestrze w przypadku, w przypadku ich zmiany. Termin na, na dokonanie zgłoszenia, o którym już tutaj zostało powiedziane, został pierwotnie wyznaczony na dzień trzynastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego roku. Natomiast jest to już data nieaktualna z uwagi na obecną sytuację. Termin ten został przedłużony do dnia trzynastego lipca dwa tysiące dwudziestego roku. Natomiast należy tutaj pamiętać o tym, że termin ten, data trzynastego lipca, obowiązuje jedynie podmioty wpisane do Krajowego Rejestru Sądowego przed dniem trzynastego października dwa tysiące dziewiętnastego roku. W przypadku podmiotów wpisanych do Krajowego Rejestru Sądowego w tym dniu bądź po tej dacie, termin na dokonanie zgłoszenia do Centralnego Rejestru Beneficjentów Rzeczywistych wynosi siedem dni od dnia rejestracji w Krajowym Rejestrze Sądowym. I tutaj ważne jest to, że tarcza antykryzysowa nie przewiduje zmian terminów na zgłoszenie co do tych nowych, powstałych właśnie od dnia trzynastego października dwa tysiące dziewiętnastego roku podmiotów. Zatem w sytuacji wpisania do K R S podmiotu przykładowo z dniem dzisiejszym, spółka ma siedem dni na dokonanie zgłoszenia swoich beneficjentów rzeczywistych do centralnego rejestru.
Czyli ja rozumiem, że to by praktycznie oznaczało, że jeżeli rejestrujemy, zakładamy teraz nową spółkę, to musimy też zadbać i przygotować się co do tego, żeby od razu mieć ustalonego beneficjenta rzeczywistego, tak żeby w ciągu siedmiu dni pomimo epidemii zgłosić tego beneficjenta.
Jak najbardziej. To jest termin sztywny, siedem dni od daty wpisania spółki do K R S. Więc jak najbardziej powinniśmy już wcześniej takie działania podjąć, żeby tego beneficjenta ustalić i móc terminowo zgłosić tego beneficjenta do rejestru. Ten termin siedmiodniowy jest też terminem na zgłoszenie ewentualnych aktualizacji danych podlegających ujawnieniu w centralnym rejestrze. Mowa tutaj o aktualizacji danych chociażby w zakresie samej zmiany beneficjenta, tak? Beneficjentem była jedna osoba, później na przykład w wyniku e, nabycia udziałów czy akcji w danej spółce inna osoba staje się beneficjentem rzeczywistym. W tym momencie mamy również siedem dni, żeby tą, te dane zaktualizować w rejestrze, ale też w przypadku takich typowo, typowo technicznych, powiedziałabym, informacji typu zmiana nazwiska beneficjenta rzeczywistego, czy też zmiana kraju zamieszkania tego, tej osoby. Tutaj też mamy siedem dni na to, żeby te informacje w centralnym rejestrze zaktualizować. Za, no mówimy dużo o tych terminach, gdyż niedopełnienie obowiązków w tych wskazanych terminach może być obwarowane nałożeniem przez organ administracyjnej kary pieniężnej na, na taki podmiot, który tego terminu nie dochował, czy w ogóle no, nie dochował obowiązku zgłoszenia beneficjenta rzeczywistego do rejestru. Kara może być wymierzona do wysokości aż miliona, miliona złotych. Nie ma konkretnych wytycznych tak naprawdę, co się, co się bierze pod uwagę, co organ bierze pod uwagę, decydując o wysokości nałożonej kary. Mamy takie ogólne wytyczne wynikające z kodeksu postępowania administracyjnego, które wskazują, że między innymi organ powinien brać pod uwagę wagę i okoliczności naruszenia prawa, częstotliwość niedopełnienia obowiązku przez organ, czy, czy działania podjęte przez stronę dobrowolnie w celu uniknięcia skutków naruszenia. No z oczywistych względów, że ten termin jeszcze nie upłynął, nie mamy tutaj ugruntowanej praktyki ze strony Ministerstwa Finansów i, i no nie bardzo jesteśmy w stanie ocenić, jakich kwot te kary mogą sięgać. Więc no, zważywszy na to, że ta górna granica jest bardzo wysoka, sugerujemy jak najszybciej podjąć odpowiednie, odpowiednie czynności celem ustalenia, a następnie terminowego zgłoszenia beneficjenta do centralnego rejestru. Przechodząc teraz do tak naprawdę no, clou tematu, tak, czyli kto, kto tym beneficjentem rzeczywistym jest. No tutaj ustawa o przeciwdziałaniu praniu pieniędzy oraz finansowaniu terroryzmu definu-, definiuje beneficjenta jako osobę fizyczną lub osoby fizyczne, bo oczywiście też może zdarzyć się tak, że w danej spółce tych beneficjentów będzie więcej niż jeden, które sprawują bezpośrednio lub pośrednio kontrolę nad spółką prawa handlowego poprzez posiadane uprawnienia wynikające z okoliczności prawnych lub faktycznych i umożliwiające wywieranie decydującego wpływu na czynności lub działania podejmowane przez tę spółkę. Dodatkowo ustawa mówi, że beneficjentem rzeczywistym może być osoba fizyczna lub osoby fizyczne, w imieniu których są nawiązywane stosunki gospodarcze lub przeprowadzana jest transakcja okazjonalna. W praktyce ustawa wskazuje również konkretne takie progi, po przekroczeniu których daną osobę będziemy kwalifikować jako beneficjenta rzeczywistego. I tutaj wskazuje się na to, że będzie to wspólnik lub akcjonariusz, który posiada więcej niż dwadzieścia pięć procent ogólnej liczby udziałów lub akcji. Będzie to osoba, która dysponuje więcej niż dwudziestoma, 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 przepraszam, pięcioma procentami ogólnej liczby głosów w organie stanowiącym spółki. Osoba, która sprawuje kontrolę nad podmiotem posiadającym więcej niż dwadzieścia pięć procent ogólnej liczby udziałów lub akcji lub łącznie dysponuje więcej niż dwudziestoma pięcioma procentami ogólnej liczby głosów w organie spółki oraz osoba sprawująca kontrolę poprzez posiadanie w stosunku do spółki uprawnień podmiotu dominującego w rozumieniu ustawy o rachunkowości. No to jest dość długa definicja, natomiast no w praktyce, w procesie ustalania beneficjenta to jest, są powiedzmy no taka, taka, no takie wytyczne, przez które trzeba po kolei przejść i dokładnie przeanalizować, czy dana osoba któregoś z tych warunków nie spełnia. Jeżeli spełnia, zostaje zakwalifikowana jako beneficjent rzeczywisty spółki i podlega zgłoszeniu do, do rejestru. No tutaj oczywiście też mamy kolejne wytyczne, jeżeli nie uda się ustalić takiej osoby właśnie na podstawie tych wytycznych, o których wspomniałam przed chwilą. Jeżeli, jeżeli dojdzie do sytuacji, kiedy mamy udokumentowany brak możliwości ustalenia beneficjentów na podstawie właśnie tych wytycznych lub zaistnieją wątpliwości co do tożsamości takich osób, wtedy jako beneficjent rzeczywisty powinna zostać wskazana w rejestrze osoba fizyczna, która zajmuje wyższe stanowisko kierownicze w spółce. W praktyce będą to osoby, które zasiadają w zarządzie danej spółki. Będą to po prostu członkowie zarządu i nieraz już też w naszej praktyce rzeczywiście doszło do tego, że nie byliśmy w stanie tego beneficjenta na podstawie tych wytycznych ustalić i w tym momencie beneficjent, jako beneficjenta wskazuje się członka zarządu. Analogicznie postępuje się też w sytuacji niestwierdzenia podejrzeń prania pieniędzy lub finansowania terroryzmu. Wtedy też wskazujemy jako beneficjentów właśnie członków zarządu spółki. Ja bym chciała jeszcze tutaj taką praktyczną część zaprezentować, właśnie pokazać na kilku przykładach, jak dochodzi właśnie do ustalenia tego beneficjenta rzeczywistego.
Na przykładzie spółki, spółki z o o i takich właśnie bardzo często występujących w praktyce przykładów, w przykładach, z którymi też już mieliśmy do czynienia. Tutaj na tym, na tym pierwszym przykładzie, jak widzimy, mamy spółkę, spółkę z o o, w której jest dwóch wspólników. Jednym ze wspólników jest osoba prawna, jest inna spółka z o o, która posiada czterdzieści pięć procent udziałów. Drugim ze wspólników jest osoba fizyczna, Jakub Z, posiadający pięćdziesiąt pięć procent udziałów w badanej spółce. Samo to, że ta osoba fizyczna, pan Jakub Z, posiada pięćdziesiąt procent udziałów, kwalifikuje ją właśnie zgodnie z tymi wytycznymi ustawowymi jako beneficjenta rzeczywistego tej spółki. Posiada pięćdziesiąt pięć procent udziałów, więc tym samym posiada więcej niż dwadzieścia pięć procent ogólnej liczby udziałów. Jest zatem beneficjentem rzeczywistym i podlega zgłoszenia do rejestru, zgłoszeniu do rejestru. Natomiast nie możemy zapominać o drugim wspólniku, który posiada czterdzieści pięć procent, więcej niż dwadzieścia pięć procent, jasne. Natomiast drugi wspólnik to jest osoba prawna, która beneficjentem rzeczywistym spółki być nie może, bo jak wskazywaliśmy, może to być tylko osoba fizyczna. Natomiast wspólnikami tej spółki są właśnie dwie osoby fizyczne. Jedna z nich posiada siedemdziesiąt procent udziałów u wspólnika naszej badanej spółki, druga posiada trzydzieści procent udziałów. Tutaj musimy dokonać, powiedzmy, no, obliczenia, tak, matematycznego i ustalić tak naprawdę, ile procent, ile procent pośrednio posiada w ogólnej liczbie udziałów każdy z tych wspólników, żeby właśnie ocenić, czy, czy wspólnicy, czy któryś z tych wspólników może być kwalifikowany jako beneficjent rzeczywisty naszej badanej spółki, spółki Target spółka z o o. Wspólnik Anna K. posiada siedemdziesiąt procent udziałów u wspólnika spółki Target, który posiada z kolei czterdzieści pięć procent, co oznacza, że będzie posiadać więcej niż dwadzieścia pięć procent udziałów pośrednio w tej spółce, a zatem powinna zostać wskazana również jako beneficjent rzeczywisty spółki Target spółka z o o obok Jakuba Z, który jest, który posiada pięćdziesiąt pięć procent udziałów pośrednich. Olga B. nie będzie wskazana jako beneficjent z uwagi na to, że posiada mniej niż dwadzieścia pięć procent pośrednio udziałów w naszej badanej spółce.
Przechodząc do drugiego przykładu, no tutaj mamy sytuację zgoła inną. Mamy czterech e, wspólników spółki z o o. Każdy z tych wspólników e, posiada po dwadzieścia pięć procent udziałów i każdy z tych wspólników jest osobą fizyczną. W takim przypadku nie jesteśmy w stanie określić beneficjenta rzeczywistego tej spółki zgodnie z tymi wytycznymi, które, o których mówiliśmy, z uwagi na to, że żaden z tych wspólników nie przekracza dwudziestu pięciu procent udziałów czy głosów w tej spółce. W takim przypadku wskazujemy osobę, która zajmuje stanowisko kierownicze w spółce, czyli tutaj będziemy zgłaszać do rejestru członków zarządu spółki Target Spółka z o o. W kolejnym przykładzie na pierwszy rzut oka sytuacja wydaje się zbliżona do, do poprzedniego przykładu. Mamy również czterech wspólników, każdy z nich posiada dwadzieścia pięć procent udziałów w spółce i każdy z tych wspólników jest osobą fizyczną. Natomiast zachodzi tutaj jedna podstawowa różnica. Zenon C, jeden ze wspólników, posiada uprzywilejowane udziały, tak? Jego jeden udział to są dwa głosy. W tej sytuacji jako beneficjenta wskażemy właśnie wspólnika Zenona C, który mimo tego, że nie przekracza dwudziestu pięciu procent ogólnej liczby udziałów w spółce, przekracza dzięki właśnie wspomnianemu uprzywilejowaniu więcej niż dwadzieścia pięć procent ogólnej liczby głosów w badanej spółce. W związku z tym to on będzie podlegał zgłoszeniu do rejestru beneficjentów rzeczywistych. W kolejnym przykładzie, przedostatnim, mamy również spółkę, spółkę z o o, spółkę Target, w którym z kolei znowu, tak jak w pierwszym przykładzie, mamy dwóch wspólników, z czego jeden wspólniku, ze wspólników to jest osoba prawna, to jest również spółka z o o, a drugim ze wspólników jest osoba fizyczna Jakub Z. Jakub Z posiada trzydzieści procent udziałów w spółce Target spółka z o o oraz trzydzieści procent głosów. Jakub Z zawarł porozumienie z Mariuszem P., na podstawie którego to porozumienia Mariuszowi P. przysługuje uprawnienie do wykonywania prawa głosu w spółce Target spółka z o o. W tym przykładzie powinniśmy wskazać jako beneficjenta po pierwsze Jakuba Z, ponieważ Jakub Z posiada więcej niż dwadzieścia pięć procent ogólnej liczby udziałów w spółce Target spółka z o o, e, posiada trzydzieści procent, tak? I wskazać pana Mariusza P., który co prawda nie jest wspólnikiem tej spółki, natomiast na podstawie zawartego porozumienia przysługuje mu prawo do wykonywania głosu i również w w większym procencie niż dwadzieścia pięć procent. W związku z tym te dwie osoby powinny zostać wskazane jako beneficjenci. Dodatkowo nie możemy również znowu zapominać o drugim wspólniku, czyli spółce z o o, która posiada siedemdziesiąt procent udziałów w badanej przez nas spółce. W tej spółce z kolei mamy czterech wspólników, który i każdy, każdy z tych wspólników jest osobą fizyczną i każdy z tych wspólników posiada po dwadzieścia pięć procent udziałów w spółce A spółka z o o. Tutaj też musimy zbadać, czy te osoby posiadają więcej niż dwadzieścia pięć procent pośrednio udziałów w naszej, w naszej badanej spółce. No oczywiście nie posiadają, posiadają dwadzieścia pięć procent u jej wspólnika, więc ostatecznie posiadają również mniej, mniejszy procent w naszej spółce Target spółka z o o, a zatem żadna z tych osób nie będzie podlegać zgłoszeniu jako beneficjent rzeczywisty do centralnego rejestru. Ostatni przykład, jaki chciałam krótko omówić, to sytuacja, w której e, mamy znowu naszą spółkę Target spółka z o o, która tym razem e, ma czterech wspólników. Każdy z tych wspólników to jest osoba prawna, trzech to są, trzech, wspólnicy, trzech wspólników to są spółki z o o. Jeden z tych wspólników, który posiada siedemdziesiąt procent udziału w spółce, to spółka akcyjna. W spółce akcyjnej mamy rozproszony akcjonariat, tak? Czyli żaden z tych wspólników, żaden z, udział, z, przepraszam, z akcjonariuszy tej spółki nie posiada więcej niż dwadzieścia, no generalnie nie posiada więcej niż, niż dwadzieścia pięć procent udziału w tej spółce, także nie, nie możemy stwierdzić, że którykolwiek z tych, którakolwiek z tych osób będzie beneficjentem rzeczywistym spółki Target spółka z o o. Zostaje nam trzech wspólników, trzy spółki z ograniczoną odpowiedzialnością, które z kolei posiadają po dziesięć procent udziałów w naszej badanej spółce. Natomiast, jak wynika tutaj z naszego schematu, jedynym wspólnikiem wszystkich tych trzech spółek z o o jest Jan K. Jan K. posiada sto procent w każdej z tej spółce. Tym sam, tym samym Jan K. będzie wskazany jako beneficjent rzeczywisty spółki Target spółka z o o z uwagi na to, że posiada pośrednio kontrolę nad tą spółką, właśnie będąc wspólnikiem tych trzech spółek, które z kolei łącznie mają trzydzieści procent udziałów w badanej spółce. Zatem Jan K.
To jest bardzo ciekawy, to jest bardzo ciekawy przykład, przepraszam, że wejdę w słowo, że nie zawsze wystarczy, nie zawsze wystarczy zbadać pierwszy poziom wspólników.
Proszę bardzo.
Może się okazać, że gdzieś w drugim lub w trzecim rzędzie jest podmiot, który łączy w jednej ręce udziały poszczególnych wspólników, tak? No bo na pierwszy rzut oka mamy spółki, które mają po dziesięć procent, to wskazywałoby, że nie ma szans, żeby którakolwiek z nich mogła prowadzić nas do beneficjenta, podczas gdy one później lądują w rękach jednego wspólnika, który razem, łącznie po zsumowaniu przekracza próg dwudziestu pięciu procent. Natomiast ja mam pytanie, bo tutaj jeśli chodzi o spółkę akcyjną, tu się pojawia informacja o rozproszonym akcjonariacie i to na pewno jest temat, który może się pojawić dla każdego z potencjalnych zgłaszających. Co w sytuacji, kiedy ta spółka akcyjna, która jest naszym wspólnikiem, jest notowana na giełdzie? Czy ja mogę przez to, bo jakby na tej liście podmiotów mamy informację, że, że spółka, która jest spółką publiczną, nie musi dokonywać zgłoszenia do rejestru beneficjentów. Czy ja przez to, jeżeli mam spółkę akcyjną, mam siedemdziesiąt procent, ale nie wiem, jaki jest akcjonariat, ona jest notowana na giełdzie, czy ja mogę z automatu poprzestać i powiedzieć, dalej nie badam, ponieważ jest to spółka akcyjna i jest notowana na giełdzie, zatem jestem zwolniony z tego obowiązku?
W żadnym wypadku. Tutaj dla nas istotne jest to, że spółka, których, której beneficjentów rzeczywistych badamy, nie jest spółką notowaną na giełdzie i musimy, nie możemy poprzestać na tym, że przestaniemy badać, jeżeli okaże się, że w strukturze któraś ze spółek po kolei będzie spółką notowaną na giełdzie. Musimy badanie przeprowadzić do końca, gdyż to w żaden sposób nie zwalnia nas z tego, żeby tego zgłoszenia nie dokonywać, czy na przykład zgłosić właśnie członków zarządu, stwierdzając, że nie da się, nie da się ustalić beneficjenta. Tutaj procedurę musimy przeprowadzić od początku do końca tak, jakby w tej strukturze nie wystąp-, nie występowała spółka, która jest notowana na giełdzie.
Rozumiem. To często z praktyki, tak jak do tej pory widzieliśmy, bardzo przydatne są informacje, które spółki giełdowe publikują na, na stronach dla, nawet dla inwestorów, czy to dla akcjonariuszy. Tak naprawdę struktura akcjonariatu jest wtedy ujawniana i w miarę aktualnie można ustalić, kto jest dominującym akcjonariuszem, czy też kto jest na tyle większościowym akcjonariuszem, że może stać się beneficjentem rzeczywistym. To też jest kolejny dowód na to, że czasami ta analiza nie jest aż tak uproszczona jak na tych naszych schematach, bo czasami trafia się na tak skomplikowane struktury, że ta analiza wymaga prześledzenia spółek notowanych nie tylko w Polsce, ale także na giełdach bardzo egzotycznych, zagranicznych. Stąd też myślę, że wniosek taki dominujący w, w całym tym naszym nagraniu jest taki, żeby zawczasu trochę przeprowadzić analizy, no chyba że mamy świadomość, że ta struktura jest dość prosta. Jest to, nie wiem, trzy osoby fizyczne, które możemy zgłosić od ręki, ale jeżeli idziemy do spółki matki, która jest ulokowana w innym kraju, a co gorsze, ona też ma swoją matkę, która jest notowana na giełdzie za granicą, no to ta procedura nam się wydłuża i to powoduje, że musielibyśmy to zrobić trochę wcześniej.
Zgadza się. No, samo, samo przygotowanie zgłoszenia czy, czy pliku, który później przesyłamy, tak, celem, celem dokonania zgłoszenia, nie jest czasochłonne. Natomiast tak jak właśnie tutaj Pan powiedział, ustalanie, proces ustalania beneficjenta rzeczywistego może rzeczywiście potrwać długo w sytuacji, kiedy ta struktura jest rozbudowana, w sytuacji, kiedy mamy spółkę akcyjną, jeszcze spółkę akcyjną zagraniczną, tak samo spółki z o o. Oczywiście my tutaj wskazaliśmy taką, takie uproszczone przykłady, gdzie też wskazujemy, że są to wspólnikami są polskie spółki z o o, natomiast no, oczywiście bardzo często będzie sytuacja inna i wtedy zebranie materiału, zebranie dokumentacji. Pamiętajmy, że musimy też potrafić udokumentować to, tak, z jak, jak to, na jakiej podstawie ustaliliśmy beneficjenta rzeczywistego, z jakich informacji korzystaliśmy, z jakich dokumentów korzystaliśmy. Zebranie ty-, tej dokumentacji odpowiedniej w celu ustalenia beneficjenta naprawdę może sporo potrwać, dlatego dokładnie no, zachęcamy do podjęcia działań e, zawczasu, tak żeby później móc spokojnie to zgłoszenie złożyć.
Świetnie, tak jak powiedzieliśmy na początku, dzisiejsza pierwsza część nagrania koncentruje się na aspektach prawnych, czyli na tym, jak zdefiniować beneficjenta rzeczywistego i jakie są wymagania i jakie są kary z tego tytułu. Na temat, natomiast już teraz serdecznie zapraszamy na drugą część, którą będzie prowadziła również pani mecenas Dec, ale w dużej mierze pani Karolina Till, która pokaże Państwu krok po kroku, jak takie zgłoszenie uploaduje się do systemu i z jakimi problemami można się wtedy spotkać. Cóż, dziękujemy w takim razie na dziś i słyszymy się na kolejnym podcaście.
Dziękujemy bardzo. Do zobaczenia, do usłyszenia.